Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Zima w regionach na żywo. Ja na żywo jadę, proszę Państwa, jest śnieg. Tutaj jesteśmy w Arłamowie, witamy pięknie. Ja wybrałem narty, a Ilona, proszę popatrzeć do góry, trochę bezpieczniej na sankach. Ale też można. Można i tak. Razem z nami instruktorzy narciarstwa Radosław Korczak, Tadeusz Piorunik. Panowie, ten mój początek taki słaby, nie? Trochę.
Więc bardzo dobry, tylko co bym powiedział? Troszeczkę ręce do przodu i wszystko będzie ok.
Troszkę do przodu ręce, tak?
Pokażę.
A to ja mikrofon miałem.
A teraz dobrze widać?
O, teraz tak.
W ten sposób.
Jest śnieg, stok cały czas pracuje. No niewiele jest dzisiaj takich miejsc, gdzie jeszcze te zimowe sporty można uprawiać.
W tym roku udało nam się przygotować doskonale stoki narciarskie. Ruszyliśmy 1 stycznia w nowy rok i jeździmy do tej pory. Śniegu mamy średnio 55 cm.
Jak długo jeszcze się uda?
Myślę, że najbliższe noce pokażą nam znowu mróz, będziemy mogli znowu dośnieżyć i będziemy jeździli do końca ferii. Jest plan na pewno.
Ten wiatr nie utrudnia tej jazdy.
Troszeczkę tutaj wieje na górze, na dole już jest spokojniej, więc na dole już mniej wieje i można sobie pojeździć, no ale taki mamy klimat niestety i już ktoś tak powiedział, więc trzymajmy się tego.
Nie zdmuchnie nas ze stoku. Ale taka pogoda jest dobra na to, żeby rozpocząć naukę jazdy na nartach.
A tutaj może się szef szkoły wypowie, bo myślę, że on będzie.
Z jednej strony jest bardzo dobra, ponieważ człowiek, który waży przykładowo 120 kg, a się też zdarzają, no ma łatwiej, ma łatwiej. Ale generalnie nie utrudnia nam w ogóle jazdy i nauki po prostu przy tym wietrze. Mówię, w początkowej fazie stoku jest ten wiatr, ale jadąc troszkę niżej, 3/4 stoku, ten wiatr po prostu znika i jest zdecydowanie przyjemniej i łatwiej.
Narty zjazdowe to jeden sport, ale tutaj w Arłamowie można, no dzisiaj chyba nie, ale na przykład narty biegowe także.
Jak najbardziej. Tutaj w Arłamowie warunki temu sprzyjają. Zima jest jaka jest, więc w tym roku za bardzo nie pobiegaliśmy, ale mamy piękne trasy widokowe, 20-kilometrowe, jeżeli tylko na to oczywiście warunki pozwalają. I mamy również takie trasy rekreacyjne, bardziej dla amatorów. Wytyczone są one na naszym polu golfowym, między dołkami, między greenami. Można sobie...
I tam można na nartach biegowych, tak?
Jak najbardziej można.
Polu golfowym.
Robimy specjalne tory.
A co na to trawa?
A trawa jest uśpiona w tym okresie, więc spokojnie, nie ma problemu.
A ja zapytam, najmłodszy i najstarszy amator jazdy na nartach. Ktoś, kto chciał się nauczyć jeździć.
Najmłodszy, 3 latka, najstarszy w tym roku 71 lat.
Zawsze. I można, w każdym wieku można, prawda?
Wiek nie ma znaczenia.
Jeżeli nie ma przeciwwskazań lekarskim, jak najbardziej możemy to zaczynać w każdym wieku.
Próbować nauki jazdy na nartach.
A jeśli chodzi o przygotowanie, czy musimy się jakoś specjalnie przygotować do tego, żeby zacząć jazdę na nartach? Bo podobno pracują zupełnie inne partie mięśni niż na przykład na siłowni, aerobiku.
Generalnie zalecam zawsze przygotowanie minimum dwutygodniowe. To są treningi 3 razy w tygodniu, poświęcić kilkanaście minut typu przysiady, wymachy ramion.
I to wystarczy?
No, troszeczkę wzmocnić mięśnie brzucha, jeszcze kilka brzuchów, skłonów, przysiadów, więc to nie powinno tam przeszkadzać, więc wręcz powinno pomóc.
Panie Tadeuszu, to pan teraz chwilę patrzy, co ja robię na tych nartach. Państwo też patrzą, co się dzieje tutaj na stoku w Arłamowie, a my zaraz wracamy tutaj.
A ja za tobą na sankach.
Sanki pojadą.
No to teraz, panie Tadeuszu, tak po kolei. Jeśli ktoś no, zobaczył, że jest śnieg, czyli jest jeszcze szansa zażyć zimowego szaleństwa, co robimy po kolei?
Zalecam na początku rozgrzewkę, naprawdę przed rozpoczęciem jakiejkolwiek jazdy. To jest po prostu klucz numer 1, rozgrzewka, krótka, 5-minutowa rozgrzewka. Następnie prosty wymach ramion, pół przysiady, kolana lewo-prawo, jak pokazuję w tym momencie, proszę zobaczyć.
Przykładowe ćwiczenia? Proszę pokazać.
Jeżeli jesteśmy na nartach, wystarczy wymachy ramion do przodu.
O.
I robimy wszyscy. Wymachy ramion do przodu.
Robimy.
Dobrze. <laughs> Do tyłu. Do tyłu. Podnosimy jedną nogę drugą, jeżeli narciarz jest zaawansowany.
To ja mogę teraz, nie?
Oczywiście jak najbardziej.
Mogę.
Ja mogę bez nart.
Pół przysiady. Pół przysiady. Kilka półprzysiadów. I co jeszcze jest potrzebne? Najważniejsza rzecz w narciarstwie, w snowboardingu tak samo. Najważniejsza rzecz. Dobry humor. Dobry humor będzie jazda.
Tego nam nie brakuje.
A to mamy cały czas. Jak pan obserwuje, coraz więcej snowboardzistów, czy jednak to się cały czas tak utrzymuje?
W tym roku mam tendencję wzwyżkową, jeżeli chodzi o snowboard. Coraz więcej jest zainteresowania snowboardem. Po prostu moda powraca.
A to jest trudniejsze, łatwiejsze niż nauczenie się jazdy na zwykłych nartach?
Coś innego. No tutaj mamy dwie narty. Możemy mieć różne pozycje. No telemarkowe, nożycowe, płużne i równoległe. No w
W przypadku dwie nogi są, że tak powiem, uziemione.
snowboardzie są nogi, tak jak pani podkreśliła, są nogi uziemione, więc musimy się zdać troszeczkę na inną tutaj sposób jazdy, ale też jest to osiągalne.
A szybciej spalimy kalorie na snowboardzie czy na nartach?
Myślę, że podobnie.
To jeszcze trochę o nartach, bo też one się różnią, prawda? Cały czas się zmieniają. No ja mam na przykład takie klasyczne carvingi, tak? Pan już trochę bardziej zaawansowane.
To znaczy,
Długości i tak dalej, to też jest ważne.
narty dobieramy nie tylko do wzrostu, ale też do wagi ciała. Jest bardzo dużo rodzajów nart. Początkujący powinien wybrać narty bardziej tak zwane wszechstronne, to znaczy takie łatwiejsze w skręcie, nie twarde. Broń Boże, sportowe narty nie zalecam do jazdy dla początkujących. No ma być przyjemnie, no, jeżeli założymy nartę za dobrą, to nie będzie to po prostu działać i wręcz przeciwnie, będzie przeszkadzać.
Czy są oporni, którzy nie potrafią nauczyć się jeździć na nartach?
To znaczy tak, może nie oporni, tylko jeden przykładowo na jakiś element potrzebuje 5 minut, a inny potrzebuje przykładowo na ten sam 15 minut, więc nie ma ludzi nienauczalnych.
I dla nich takie sanki, tak?
No niekoniecznie.
Nie wiem, dlaczego patrzysz na mnie?
<clears throat> Nie, absolutnie. Powiedzieliśmy już od czego zacząć, a potem trzeba wziąć lekcję z instruktorem, tak? I jak już zaczynamy jeździć, to o czym teraz trzeba pamiętać? Jeśli ktoś na przykład dzisiaj sobie będzie przypominał, to takie najważniejsze podstawy jeszcze.
No najważniejsza rzecz, tak jak wspominałem wcześniej, rozgrzewka jest tutaj kluczowym punktem działania.
Ale jak już jedziemy, chodzi mi, jak już uda nam się i poszliśmy, no, to żeby tak prosto nie jechać.
Jak już, tak, co jest bardzo ważne, no musimy skręcać. No, żeby skręcać, trzeba to umieć robić. Jeżeli to już potrafimy robić, to bardzo ważne jest to, jadąc w dół, na bezpieczeństwo zwracać uwagę. Musimy zwracać uwagę na tych, którzy po prostu jeżdżą przed nami. No to jest bardzo ważna rzecz. No i co do nart, jeżeli chodzi o narty, no musimy trzymać tą prawidłową pozycję. Dlatego jesteśmy my od tego, żeby jednak was nauczyć.
I uważajmy na innych na stoku.
Tak, to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne.
I bezpieczeństwo, my tu z panem Radkiem mamy kaski, tak?
Tak, no
Ja do sanek nie potrzebuję.
Instruktor nie musi, tak? Rozumiem.
w tej chwili jestem, powiedzieć, poza zajęciami, więc nie muszę tego mieć. Generalnie kaski są potrzebne, a szczególnie dzieci do 15 roku życia to jest obowiązek prawny.
Ale najlepiej...
Pan jest już tak dobry, że panu wypadki się nie zdarzają.
Zdarzają się też.
A w tym roku już, tak?
Nie było jeszcze. Jeszcze nie było, ale jest to możliwe.
Jeszcze nie, tak? Dobrze, proszę państwa, my jesteśmy dzisiaj w Arłamowie. Tu zima jest, jak państwo widzą, program Zima w regionach. Dziś całe popołudnie będziemy opowiadać o tym miejscu. Teraz, no proszę popatrzeć jeszcze, co tu się dzieje na stoku. No a my powoli się żegnamy i zapraszamy na kolejne spotkanie Zima w regionach o godzinie 15:30 na antenie TVP3, a więc mówimy do zobaczenia i co, jedziemy panowie, tak?
Dziękuję.
Jedziemy w dół, a ja na dół.
Ja wracam po sanki. Do zobaczenia.
Sponsorem programu był właściciel hotelu Arłamów.